Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak za starych czasów będziemy przechodzili sobie dzisiaj parkurki.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Jak wam się podobało moje intro, którego nie dawałem już przez chyba 4 filmy? Chciałem was jeszcze tak zaprosić na ten czat, bo go budowałem dzisiaj, wczoraj, przepraszam, 6 godzin i chciałabym, żebyście napisali na przykład, nie wiem, nie albo tak, bo komentarze podbijają zasięgi parkura. Robiłem go naprawdę 6 godzin, to jest dom ekipy Freeza i on jest serio odwzorowany od środka, możecie sami sobie zobaczyć. Nie będę go pokazywał teraz na tym filmie. Miałem robić oddzielny od tego film, ale w sumie nie. Jestem w parkurach dla Fmil i dawno, dawno mnie tutaj nie było, naprawdę. Chyba 2 miesiące nie nagrywałem żadnego filmu z parkurów od widzów, więc być może pojawiło się ich trochę więcej, być może nie, być może pousuwali nazwy niektórzy ludzie, bo już nie nagrywałem parkurów od widzów 2 miesiące. Ale widzę, że bardzo dużo jest nadal parkurów. Tego chyba nigdy nie przechodziłem na odcinku, nie wiem, ja już nie pamiętam, bo te odcinki były tak dawno, 2 miesiące temu. A, nie, przechodziłem, pamiętam, ale przejdę sobie jeszcze raz. W ogóle wszedłem dzisiaj na BlockStarPlanet przeglądarkowe i no bo ja głównie gram na przeglądarkowym, tylko nagrywam filmy na takim, wiecie, bo jest lepsza grafika i w ogóle. Tutaj jest portal do mety. Dobra, zaraz, zaraz. Aha, <laughs> super, super, świetnie. Dobra, patrzcie. Wszedłem sobie na BlockStarPlanet i patrzę, że w lewym dolnym rogu jest jakieś kids coś. No i sobie w to kliknąłem. Czemu nie? Co nie? Chciałem zobaczyć, o co chodzi. I oni znowu coś tam, wiecie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. O nie, nie wziąłem klucza. Bezpieczeństwo i cały czas coś o bezpieczeństwie BlockStarPlanet pisze i w ogóle oni mówią, że ich platforma jest taka bezpieczna dla dzieci. Ale na tej stronie wyczytałem, że nastolatkiem jest się od 8 roku życia. Naprawdę, <laughs> masakra. Ej, klucz był... Nie wiem, jak można być nastolatkiem od 8 roku życia. Patrzcie, macie takiego ośmiolatka i wy mówicie sobie, a, to jest nastolatek, to jest nastolatek. <laughs> Jak można nazwać ośmiolatka nastolatkiem? Według mnie tak jakby nastolatkiem się jest, kiedy się do tego dojrzeje, ale tak najczęściej 13-12 lat, tak może 14. Ja mam 14, ale jakoś nie czuję się jeszcze, jakbym był, wiecie, teens, wiecie, nastolatek i w ogóle. I tam pisało też na tej stronie, że... Znaczy ja mam 14 za miesiąc. 20 września się urodziłem, co nie? Tam pisało też, że BlockStarPlanet jest dla osób, które mają mniej niż 13 lat. Nie wiem, czemu tak napisali. Szedłem na tą stronę i wszyscy... I Roblox też pisało, że Roblox jest dla osób, które mają mniej niż 13 lat.
Nie wiem dlaczego oni w ogóle dają takie ograniczenia wiekowe. Mam nadzieję, że nie będą banowali na przykład mnie, albo Mikalo, albo Konka, dlatego że ja mam 14, prawie 14 lat, Mikalo też ma prawie 14 lat. Nie powinni chyba banować za to, bo na Movie Star Planet też chyba było ograniczenie do... Nie... Czekaj, co? Przypomniało mi się coś, czekajcie. Przypomniało mi się jedna rzecz. Przypomniała mi się jedna rzecz. Na Movie Star Planet oczywiście było do 18 roku życia. Ale przypomniała mi się taka rzecz, że w sumie na BlockStarPlanet podczas kiedy pierwszy raz założymy nowe konto, musimy podać swój wiek, to przecież tam pisze, że jeżeli masz 13 lat, możesz pisać normalnie, a jeżeli nie, to za zgodą rodziców. Jeżeli masz 13 lub więcej lat. Więc nie rozumiem, czemu na tej stronie w ogóle pisze, że BlockStarPlanet jest dla osób poniżej 13 roku życia. To jest trochę takie bezsensowne według mnie. No, takie, no, niepotrzebne, ale fajny parkour. Jest szkło, ale bardzo się cieszę, że ktoś zrobił dla mnie taki parkour, bo ten parkour jest naprawdę bardzo ładny. Może będzie gorsza jakość na nagraniu, no ale dla takiego fajnego parkura to naprawdę warto. No i tak pewnie wiele osób oszukuje ze swoim <laughs> wiekiem na BlockStarPlanet, nie oszukujmy się, pewnie połowa moich widzów oszukało ze swoim wiekiem, a jak już podało prawidłowy na początku, to później po prostu zmieniło <laughs> sobie ten wiek na na przykład, nie wiem, 20 lat. Akurat ja miałem w taki sposób akurat dodali opcję, że od 13 roku życia można dopiero rozmawiać na czatach, że ja akurat był październik 2018, czyli ja akurat miałem 13 lat. Akurat wtedy. Bo jakby to było we wrześniu i ja bym zaznaczył wrzesień, to nie mógłbym pisać, bo sprawdzałem to. Jakbym zaznaczył wrzesień i akurat w październiku dodali tą opcję. Tak idealnie pod tego, moje urodziny. O nie. Pułapka na nie... Ej, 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 <laughs> ej! To jest pułapka na niedźwiedziem. Ona się tak nazywa, a ja jestem niedźwiedziem. Ale zbieg okoliczności. Sorry, że się tak wdarłem. No nie wiem, BlockStarPlanet cały czas mówi, że jest jakąś mega bezpieczną platformą i szczerze to nie jest prawdą. Co chwilę są zboczone czaty w top. Mniej więcej na 6, 7, 8 pozycji zawsze jest jakiś zboczony czat w top. Nie wiem, czy to są jakieś boty, bo zazwyczaj tutaj na tych czatach gra od 40 do 50 osób. Wieczorem również gra od 40, wieczorem w nocy gra również od 40 do 50 osób. Nie wiem, czy to są jakieś boty czy coś. Ale BlockStarPlanet cały czas mówi, że a, my jesteśmy taką bezpieczną platformą, a tak naprawdę Tak naprawdę to nie, nie są. Co druga osoba na BlockStarPlanet przeklina, nie oszukujmy się. Czy wy chociaż raz nie użyliście złego słowa na BlockStarPlanet? Każdy użył chociaż raz złego słowa. No i co z tego? Widzieliście pewnie nieraz, jak ktoś używał złych słów. Ale na przykład mnie też bardzo denerwują osoby piszące pod komentarze pod czatami zboczonymi w top. No bo w sumie osoby, które na przykład jest czat, który nazywa się Mocniej. To jest taki przykład, dużo jest takich czatów. To jest w ogóle chore, że ktoś robi coś takiego, nie wiem po co, żeby zniszczyć psychikę jakichś 8-9-latków. Chociaż jak ja miałem 8 lat, to już wiedziałem, o co chodzi. Więc... <laughs> Dobra, i tak. To może niszczyć psychikę, naprawdę. Nie wierzę, że teraz muszę szukać klucza. Gdzie może być klucz? Pewnie na tym drzewie jest klucz. Jestem pewny, że na tym drzewie będzie klucz. Gdzieś na samej górze pewnie. Ej, czekaj, zgubiłem wątek. Zgubiłem wątek. Nie pamiętam, o czym mówiłem. <laughs> Mówiłem o zboczonych czatach w top, ale co dokładnie? A, że tak, że osoby piszące pod takimi czatami komentarze, pod na przykład czatem, który nazywa się Mocniej, zboczonym czatem, co nie? Według mnie reprezentują podobny poziom do osób tworzących w ogóle takie czaty, bo na przykład piszą rzeczy typu mocniej to ja cię mogę patelnią w łeb p***lić, coś w tym stylu, co nie? Albo mocniej to ja ci mogę, nie wiem, cokolwiek, coś takiego. I to jest... Aha, dobra, tutaj było to. To jest żałosne. To jest też mega żałosne, że w ogóle piszą takie rzeczy. Mega agresywnie. Najlepiej w ogóle nie pisać żadnych komów, tylko zgłaszać takie czaty. A ja nie umiem znaleźć klucza i chyba zaraz wyjdę z tego parkura, bo już mnie wkurza powoli. No najlepiej wejdźmy nawet do top. Na pewno będzie jakiś czat. Na pewno będzie jakiś zboczony czat. Ja się założę, że tutaj jest jakiś zboczony czat w top. Mermer na czwartym miejscu. Na czwartym miejscu w top. Zazwyczaj takie czaty są szóste, siódme, ósme miejsce. O te trzy miejsca. Nie widzicie mojej myszki? A! I tak więc lol. No wiecie, na miejscu masowych, ślubu, galerii handlowej najczęściej są takie czaty. A teraz jest na przykład tutaj. A wylosujmy sobie jakiś z daleka. Mam lagi, ale dobra, niech będzie ten. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Czerwony parkour. Przechodziłem chyba go kiedyś na odcinku, ale dokładnie to wiecie. Dokładnie to nie jestem pewny, więc przejdę sobie go jeszcze raz. Ale w ogóle co sądzicie o na przykład zboczonych czatach w top, albo w ogóle co o tym, że BlockStarPlanet próbuje być takie bezpieczne. Dodali Stellę, która... No, patrzcie, dodali tę Stellę. I co ona zmieniła?
Nic. Bez niej były te same opcje. Bez niej dało się zgłaszać ludzi normalnie. Bez niej dało się wejść na regulamin. Bez niej dało się przeczytać jakieś tam zastrzeżenia i warunki. Ona dodała tylko jakieś... Nie wiem, tak naprawdę co? Tylko konkurs na nią, tylko konkurs na stworzenie tej postaci. Olcia chyba wygrała? Nie, nie pamiętam, czy to Olcia wygrała. A nie, Olcia wygrała na Dexa. Nie Olusia, tylko Olcia. <laughs> Nie, nie mylcie, nie mylcie. Ale mam lagi, ale mam lagi. Ładuj się, ładuj się. O nie! Zapomniałem o czymś. Zapomniałem o czymś, ale mam lagi. Zapomniałem o czymś ważnym. Zapomniałem o czymś strasznie ważnym. Chciałem wam powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za wbicie 1000 subskrypcji na moim kanale. Nie przygotowałem się do tego, ale może zrobimy jakieś losowanie na czapkę drip. W sumie czemu nie? Jeszcze napiszę to w przypiętym komentarzu, napiszę, że losowanie na czapkę drip. Dlatego możecie napisać, no tam będzie w sumie, jeżeli ktoś nie obejrzał do tego momentu filmu, tam będzie oczywiście, co trzeba zrobić, żeby dostać taką czapkę. Wiem, że to nie jest jakieś super, duper cool, ale no ja mam mało komentarzy zwykle pod filmami, dlatego to może być duża szansa na wygranie. A może nawet zrobię szansę na drip spodnie jeszcze. Może jeszcze bluzkę Pixel. Czy chcecie aż 3 rzeczy? Ja mogę zrobić aż 3 rzeczy. No dobra, to niech będzie, że ja mam złotą bluzkę Pixel damską, spodnie niebieskie drip i czapkę pomarańczową. I to będzie dla was. Czemu czegoś takiego nie zrobić? Wbiliście 1000 subów, więc zrobię taki konkurs. Będą aż 3 rzeczy do wygrania. A u mnie pod komentarzami jest zwykle z 20 komentarzy. Z 20 do 30. Czyli teraz pewnie będzie z 50-60. Czyli macie szansę 5%. <laughs> To w sumie 5%, że cokolwiek wygracie. To w sumie nie jest tak dużo. Chociaż nie, może macie większą szansę. Nie, nie mam pojęcia. Ja jestem słaby z matematyki, nie umiem. Ostatnio też generalnie bardzo dużo oglądam komentarzy i znalazłem taki film Summer Summerek chyba, Cała prawda o Mikalo, co nie? No i właśnie oglądam ostatnio bardzo dużo na przykład Gargamela, Awięca na przykład, wiecie. Jak robiłem właśnie ten czat ekipy, to tak, to spotkałem na przykład... Co ja gadam? Oglądałem na przykład Gargamela albo Awięca. Nie, wy pewnie nie wiecie, no, Gargamela może znacie, ale Awięca raczej nie. Bardzo, bardzo inteligentni kolesie, bardzo w ogóle polecam. No i po prostu sobie tak oglądałem i znalazłem taki film, o Jezu, dobra, <laughs> wychodzę, idę na ostatni parkour. Znalazłem taki film, Cała prawda o Mikalo, który obejrzałem 2 odcinki, jeszcze ona czytała komentarze i się zastanawiam, czy nie nagrać odpowiedzi na ten film, bo ostatnio w sumie bardzo mi się spodobało komentarzy i może chciałbym sam czegoś takiego spróbować.
No, nie zgadzam się po prostu z opinią tamtej osoby, ale mam lagi! Pomocy! Nie zgadzam się totalnie z opinią tamtej osoby. Gadała w ogóle jakieś głupoty. No, ja generalnie lubię Mikalo, ale nie, że jestem jakimś ogromnym fanem, jestem po prostu widzem. Lubię Mikalo, ale nie w sensie tak, że wow, Mikalo, Mikalo, że cały czas za nim chodzę i w ogóle. Nie, tak nie robię. Po prostu, znaczy też rzadko w sumie, o, mój prefabrykat. Rzadko w sumie też oglądam Mikalo, bo nie chce mi się. <laughs> Nie chce mi się za bardzo oglądać w sumie Mikalo. Jeszcze jak nagrywa teraz to Gacha Life, jakieś tam Star Stable nagrywał. Nie, no nie, pomocy. Dobra, napiszę jej, że nagrywam. Tak, nagrywam. No i tak, takie życie. Nagrałbym odpowiedź na ten film, ale musiałbym się przygotować do tego solidnie, scenariusz i w ogóle. Ciekawe, ile osób by to obejrzało. Znaczy sądzę, że pewnie nie za dużo, ale... Znaczy, no tak z 300. No to dużo w sumie, dużo. Ale może nawet Mikalo by obejrzał, może nawet twórczyni tego filmu, może by nagrała jakąś odpowiedź sensowną, nie obrażającą mnie i nie wkładającą mi na przykład do buzi słów albo cokolwiek. Bo ta osoba czytała komentarze pod swoim filmem i w ogóle nie brała do tego, do siebie, że ktoś może mieć odmienne zdanie od innego, tylko od razu obrawała tą osobę, że żałosny komentarz, bo ma inną po prostu, Jezu, inne zdanie od niej, odmienne zdanie i od razu to jest żałosne strasznie. No bez sensu. Każdy może lubić Mikalo, każdy może nie lubić, ale nie wyzywajcie bezpodstawnie, na przykład, nie wiem, nie piszcie, że Mikalo wygląda, ma twarz jak koń, albo coś takiego <laughs> widziałem, takie coś, bo obrażanie ze względu na wygląd to jest naprawdę zejście na sam, sam dół i to jest okropne. Więc tak. No, jeszcze bym w sumie porozmawiał w tym odcinku, ale już odcinek chyba trwa bardzo długo, więc dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Fmil i to jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca. Czekajcie na konkurs na czapkę drip pomarańczową, niebieskie spodenki drip oraz bluzkę pixel damską. No, zrobię sobie taki konkurs. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja byłem Fmil i to jest koniec tego odcinka. Cześć!